Jechałam wczoraj do Warszawy, dalej jeszcze jadę dzisiaj na włosy, na podciąganie. Jutro mam trening z Wojtkiem i e, pojutrze również mam trening z Wojtkiem. No powiem szczerze, że nie za bardzo byłam zadowolona, jak e, tam zatańczyłam. To było totalnie przypadkowe, że obie ubrałyśmy się w dresy i w te same futerka. Słyszysz coś? Weź, przyłóż kamerę. Kamerę. Przyłóż kamerę, naprawdę. Zauważyłam sklep turecki. Jadę na spotkanie z Julią, więc bardzo się cieszę.
Tyle godzin z Maciejem jesteśmy i nagadać się nie możemy.
W ogóle ja nie czułam, że to tak szybko zleciało. Czekam właśnie na Wojtka. Powiem wam, że mam znowu podobne uczucie jak ostatnio, jak właśnie przyjechałam na trening, że tak troszkę się, yy, troszkę się stresuję. Jaka ocena od jeden do dziesięciu?
dziewięć i pół.
Na początku tego tygodnia stwierdziłam, że jest on już totalnie pechowy i słyszę tylko takie... Wtedy już się zorientowałam, że on na pewno robi coś z moim samochodem. Więc tak, to teraz sobie tak pani będzie jeździć. Hejka kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ostatni vlog na moim kanale pojawił się sześć dni temu, więc jest to taka moja na razie najdłuższa przerwa, jeżeli chodzi o wstawianie filmów od długiego czasu, ale już wracam na YouTube, bardzo się za tym stęskniłam. Także naładowałam sobie wczoraj aparat i lecimy z vlogiem, który będzie składał się w sumie tak z trzech, myślę, dni, ponieważ przyjechałam wczoraj do Warszawy z takich bardziej rodzinnych, prywatnych spraw. Muszę zostać tutaj do piątku, ale w tym czasie mam również kilka rzeczy takich swoich już do załatwienia, typu właśnie przyjechałam do stomatologa, jeszcze mam chwilkę, dlatego żygam w samochodzie. Dalej jeszcze jadę dzisiaj na włosy, na podciąganie. Jutro mam trening z Wojtkiem i e, pojutrze również mam trening z Wojtkiem. Także na tym jednym treningu mnie się nie skończyło i bardzo się cieszę, naprawdę, bo no powiem szczerze, że nie za bardzo byłam zadowolona, jak tam zatańczyłam. Nie wiem, czy już o tym mówiłam w tamtym vlogu, czy nie, ale cieszę się, że będę miała tych treningów troszeczkę więcej. Wiadomo, nie wymagam od siebie za dużo, bo miałam dużo przerwy, jeżeli chodzi o taniec, ale wiem, że mogę zatańczyć lepiej, dlatego chcę mieć tych treningów troszkę więcej. Wiem, że i tak, no to trzy treningi to i tak może nie jest za wiele, ale zawsze coś, jak po tym treningu pierwszym myślę, że już gorzej być nie może. Że dzisiaj mam taki dzień, gdzie tych moich rzeczy jest najwięcej, bo mam właśnie tego stomatologa zaraz dokładnie za dziesięć minut, później podciąganie, myślę, że tam się zejdzie tak około cztery godzinki, a później wracam z powrotem do hotelu. Zapraszam Was na te kilka dni razem ze mną. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania.
Lecę już, bo zostało siedem minut, także już poczekam sobie tam, ale powiem wam, że mm, jakoś tak zawsze mnie stresowało troszeczkę jeżdżenie po tej Warszawie, bo wiadomo, jak się stąd nie jest, to jest to troszeczkę inaczej, ale kurczę, przyzwyczajam się. Jestem tak często teraz tej, w tej Warszawie, szczególnie w tym moim pobycie, co teraz jestem w Polsce, to naprawdę jestem w tej Warszawie bardzo często, bardzo tutaj dużo tym samochodem jeżdżę i już powoli się do tego przyzwyczajam. A co będę robiła dzisiaj, jeżeli chodzi o moje ząbki? Ukruszył mi się ostatnio jeden ząb, także fajnie, że już dzisiaj jadę sobie to naprawić. Wszystko będzie wreszcie równe. Naprawdę długo czekałam na tą wizytę, żeby się umówić, bo naprawdę mam tyle spraw do załatwienia, będąc tutaj w Polsce, że kurczę, ciężko mi tak, wiecie, wybrać sobie jeden dzień, żeby pojechać do tej Warszawy, do stomatologa i wrócić z powrotem do Ostrołęki. A że teraz jestem w Warszawie właśnie tak na pięć dni, to na spokojnie mogłam sobie wszystko poumawiać i pozałatwiać moje sprawy. Jest kolejny dzień, mam nadzieję w ogóle, że mnie słychać. Spotkałam się właśnie z Natalią, przyjechałyśmy na Fluffy Pancake'i. Ja je naprawdę uwielbiam, jadłam je tylko raz w Turcji, a że są i tutaj, no to oczywiście musiałyśmy na nie przyjść. To było totalnie przypadkowe, że obie ubrałyśmy się w dresy i w te same futerka.
Mhm.
Ciepło ci jest w nim?
No, mi zawsze było ciepło.
Nie, on nie jest takie ciepłe.
Może dlatego, że ma większe.
Zimno jest, co?
Może dlatego, że ma większe.
Może, no zobaczcie, to jest porównanie. W sumie obie mamy eski, co nie? Masz eskę normalnie?
Czekaj, to ja...
Taki normalny rozmiar?
No S X S.
Standardowy? To ja to samo.
Ale ja zawsze wolę większe ogólnie.
I to jest L-ka.
Poczekaj. Kurde, ja nie mogę zapomnieć, tak przyczepiłam to.
Najadłyśmy się. Najadłaś się czy nie?
Tak, ale nie lubię słodkiego.
<laughs> Ale były dobre. Natalia ma L-kę, a ja mam S-kę. Futro. Widzicie? W sumie podobne są. No jest troszkę większe faktycznie. Ale fajnie, bo można sobie bluzę na przykład, czy coś pod to założyć. Jest takie luźniejsze. Proszę. Gotowe, idziemy dalej. Weszłyśmy właśnie w takie miejsce. W sumie całkiem świąteczne, co nie? I tutaj w sumie fajne fotki można sobie porobić. Bardzo ładnie wygląda ta ściana. Tak z całych, całych, z całych bombek. <laughs> Co tu jeszcze jest dalej?
No. Patrz, jakie tutaj, patrz, jest
Jesteś aniołem? <laughs> Tym razem mam nadzieję, że nie, nie nagrywam w zwolnionym tempie. Jak ostatnio.
Jest lustro. A co tu jest napisane?
Bo tak sobie fajnie z Natalią nagrałyśmy, a wszystko było w zwolnionym tempie.
Na mnie.
Ale chyba nie, chyba jest dobrze.
No jest tu do zdjęcia jeszcze. Z choinką. A co to jest napisane?
Przerwa na fotki. Natalia...
Cześć, cześć, czołem.
Cześć czołem. Nat...
Ej, chodź, zobaczymy tu jajko, bo chcę ci pokazać.
Natalia chce mi pokazać jajko jakieś.
Tak.
Pierwszy raz je widzę. A kto...
Musisz przyłożyć ucho i to będę dźwięki.
A kto je tu wysadził?
Nie wiem. Ja mam czapkę.
Słyszysz coś?
O! Weź, przyłóż kamerę.
Kamerę!
Przyłóż kamerę, naprawdę.
Ej, faktycznie słyszę, no słyszę.
Słyszysz? Jak przyłożysz i to z każdej strony jest jakby inny dźwięk. Weź albo tu.
Nie słyszę.
Może z innej strony. Tam, tam są pisklęta.
Tam nie ma prawdziwych ptaków chyba.
Są.
No co ty?
Naprawdę.
Prawdziwe ptaki tam są?
Słyszysz?
Ej, drapie coś.
Bo tu się wyklu- one się wykluwają.
Słyszycie, widzowie? Ej, ale to jest jakieś głośniki?
Nie są głośniki.
Przecież to jest...
<laughs> Ja to żartuję.
A! No co ty, serio?
No.
Już ci powoli wierzyłam. Nie, żartuję, nie wierzyłam.
Ej, jeszcze chodź, zrobimy sobie I love, I love Warszawa.
Nie wierzyłam jej. Gdzie?
I love Warsaw.
I love Warszawa. A ty robisz te wszystkie fotki na aparacie? Czy na snapie?
Nie, na snapie.
A.
A co?
Nic, bo na aparacie lepsza jakość.
Nie, w sensie tamte wcześniejsze robiłam na, na aparacie, kilka robiłam na snapie.
Wysyłasz. I love Warsaw. Zgadzam się z tym. Kocham Warszawę. Christmas. <laughs> Gdzie idziemy?
Ej, a możemy jeszcze zrobić jakieś zdjęcie? Z tymi bombkami. Nie byłyśmy z tej jeszcze drugiej strony.
Ludzie, help!
No, chodźmy. Zobaczymy. Z tej strony przejdziemy.
Możemy.
Dobra?
Dobra, chodź.
A chcesz zdjęcie przy tym?
Nie, nie chcę zdjęcia przy tym.
Dobra.
Uwielbiam, uwielbiam. Ale to ja zawsze tak miałam, że a zrobimy sobie jeszcze zdjęcia, zrobimy sobie. A teraz poznałam osobę, która ma to bardziej.
Nie, nie ma bardziej.
Zdecydowanie bardziej niż ja.
Nie.
Zdecydowanie bardziej.
Nie.
Natalia zapina mi futro, żeby mi było ciepło. Nie no, nie mogłam sama trafić tak naprawdę. A tutaj pan gra na gitarze, w ogóle uwielbiam takie uliczne, wiesz, występy. Czy na przykład przy restauracji, wtedy jest taki fajny vibe. Superancko. Ej, wszystko mi zapiałaś już?
Czekaj, chaty, no tak, bo tu masz jakoś...
O! Nie widać tego, ale to nie jest równo, uwierzcie mi. Co to? A co to jest?
Tiger.
O! Ej, zawsze widziałam właśnie ten sklep na jakichś nagraniach i tak dalej, a nigdy sama tutaj nie byłam.
Walentynkowe rzeczy.
Zauważyłam sklep turecki, także no oczywiste było to, że będę tutaj wchodzić. Come on! Powiem wam, że cudownie poczuć ten vibe. Wchodzimy sobie do sklepu, tureckie rzeczy, turecka pioseneczka. No lepiej być nie może, prawie jak w domu. Natalia sobie kupuje przyprawy, a ja pokazuję Kieremowi, <laughs> żeby sobie też posłuchał tureckiej piosenki w markecie w Polsce. Kochani, mamy kolejny dzień. Wczoraj byłam z Natalią, spędziłyśmy sobie razem czas i wróciłam z powrotem do hotelu, już więcej nic nie nagrywałam. A dzisiaj właśnie jest piętnasta trzydzieści cztery, jadę na spotkanie z Julią, więc bardzo się cieszę. I mam nadzieję, że się nie spóźnię, chociaż troszkę się spóźnię na pewno, bo właśnie zaczynają się korki, a mi tak pokazuje około pięćdziesiąt minut drogi. Dzisiaj trening tańca również miałam niestety odwołany, więc szkoda, jest przełożony na jutro. Mam nadzieję, że jutro już on się wreszcie odbędzie, no bo chciałabym jeszcze na ten jeden trening tańca iść, także mam nadzieję, że wszystko już pójdzie dobrze, bo naprawdę ten wyjazd w Warszawie nie idzie totalnie po mojej myśli. Dzieje się tyle rzeczy, że naprawdę mogę to nazwać trochę takim pechowym dla mnie wyjazdem, ale też o tym wam troszeczkę więcej opowiem później, bo tak jak mówiłam, no nie chcę się za bardzo spóźnić, także już nagrzewam samochód i lecę. Stoję, słuchajcie, właśnie w korku, już jest po szesnastej, nawet szesnasta dwadzieścia. E, pokazuje mi sześćset metrów i pięć minut drogi, więc sporo. No ale faktycznie mogłam się tego domyśleć, bo jest taka godzina, że akurat ludzie z pracy wracają, no ale nic, zaraz już będę na miejscu.
Widać nas? Fokusuje się? Chyba się fokusuje.
Fokusuję się.
Hello!
<laughs> Jestem już właśnie z Julą, właśnie zjadłyśmy, przyszłyśmy do Arkadii, to jest, jak to się w ogóle nazywa?
Hmm. No właśnie nie wiem, jak to poprawnie wypowiedzieć. Ja mówię Ellen, ale to pewnie nie jest Ellen.
L and London. Byłam tutaj właśnie ostatnio z Natalią na śniadanie i fajna jest ta miejscówka, taka instagramowa, więc tak, i nie jest tutaj e, tłocznie, więc fajnie sobie posiedzieć.
Bardzo. No, zgadzam się. Powiem wam, że słuchajcie, przyszłyśmy tutaj i to jest nasze pierwsze spotkanie. Tyle godzin, co my tutaj <laughs> jesteśmy i nagadać się nie możemy.
W ogóle ja nie czułam, że to tak szybko zleciało, no nie?
No, ja też kompletnie w ogóle telefonu nie używamy, a jest o czym rozmawiać, naprawdę.
Jest jakoś pięć minut.
Także bardzo mi miło, że się poznałyśmy. Jest super.
Mamy już kolejny dzień, mam nadzieję, że ten vlog nie jest za bardzo chaotyczny, bo faktycznie składa się on z kilku dni, ale mam nadzieję, że jakoś to zmontuję. Właśnie przyjechałam z rana na trening, on miał już się odbyć w sumie wcześniej, ale został mi przełożony, także czekam teraz, bo mam jeszcze tak naprawdę szesnaście minut. No i bardzo się cieszę, mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej niż ostatnim razem. Wczoraj spotkałam się z Julią, to było nasze pierwsze spotkanie i powiem wam, że jestem bardzo miło zaskoczona. Julia jest w ogóle naprawdę mega miła, mega sympatyczna, także fajnie nam się bardzo rozmawiało. W ogóle ten czas tak zleciał, że tak naprawdę nie wiem kiedy podczas tej rozmowy. Jestem mega wdzięczna, że zaczęłam nagrywać na YouTube, że się otworzyłam i dzięki temu mogę poznawać tak super osoby właśnie jak Julia, czy tak naprawdę jak was, bo sami wiecie pewnie niektórzy, że mamy super kontakt razem na Instagramie, normalnie sobie z wami piszę, także naprawdę to jest super, że możemy się tak poznawać. Czekam właśnie na Wojtka. Powiem wam, że mam znowu podobne uczucie jak ostatnio, jak właśnie przyjechałam na trening, że tak troszkę się, yy, troszkę się stresuję, ale jestem też mega podekscytowana, że jest to właśnie mój drugi trening tańca po takiej długiej przerwie. Bo planowo to tak naprawdę miał być tylko jeden trening, a tak się stało, że tych treningów będą dwa. Jak na razie więcej tych treningów nie planuję, bo i tak na ten moment do tańca nie planuję wracać, a takie dwa treningi to naprawdę bardzo fajna sprawa, żeby sobie coś przypomnieć.
Jaka ocena od jeden do dziesięciu?
Dziewięć i pół.
dziewięć i pół?
No. Czyli zobaczcie sobie tylko, jaka jest perspektywa, żeby cię ustawić, żeby było wszystko widać. Bo później mi uciekasz tam, nie?
No.
Ze dwa kroczki na pewno w to. Dobra, powinno być G chyba. Jeszcze może z jeden kroczek machnąć tu. Jeszcze tu. Jeszcze. O. I chodź do tyłu ze dwa kroczki jeszcze. Okej. No to dawaj, Margaret, lecimy. Tutaj mi tak daleko nie uciekaj, mniejsze kroczki. Ej, mały, mały. Żeby nie wyjść z perspektywy.
A dobra. To tak to spoko.
A jeszcze większa opozycja w kickach. Pa, pa. Okej. Całkiem nieźle.
Ile oceniasz?
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Ale więcej tej opozycji jeszcze. Nie wchodzisz tam na nogę.
I jeszcze coś. Jak robię to, to nie daję ręki tu.
A, to teraz już pamiętasz.
Przypomniało mi się, no.
Cyk, cyk, cyk. No powiem ci przez tą butelkę. Dalej, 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 dalej. I bardziej dwa kroki w prawo. Moje. Nie, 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 ty do przodu, do przodu po prostu. Do, do przodu, tam jest przód twój.
Twoje prawo tam jest.
<laughs> Ale twój przód. O, idealnie.
Me. Hey, Laura, it's me.
Wszystko co dobre szybko się kończy.
No.
Kochani, ja już jestem w domu, wróciłam całkiem dawno, już jest u nas prawie druga w nocy, a ja właśnie się ogarnęłam, przepakowałam, ponieważ jutro znowu jadę do Warszawy. Jutro mam kolejny zjazd na uczelnię oraz w niedzielę, dlatego będę spała w Warszawie znowu, a dzisiaj musiałam wrócić z różnych przyczyn tutaj właśnie do mojego miasta. Powiem wam, że ten tydzień jest jakiś szalony, mam już dość, chciałabym najchętniej zostać w domu i po prostu nie ruszać się stąd przez jakiś czas. Bardzo dużo w tym tygodniu działo się rzeczy, naprawdę. I tych fajnych, i tych też troszkę niefajnych, bo na początku tego tygodnia stwierdziłam, że jest on już totalnie pechowy. Już wam o tym wspomniałam w sumie na początku tego vloga, tak mi się wydaje, ale tak naprawdę nie dokończyłam, o co w ogóle chodzi. To był chyba wtorek i ten dzień ja po prostu marzyłam, żeby iść spać i obudzić się już następnego dnia, bo on od rana zaczął mi się Jakoś tak troszeczkę pechowo, ale to były takie mniejsze rzeczy. A później, słuchajcie, jechałam na włosy. Byłam umówiona na włosy, na podciąganie i szukałam parkingu, żeby zaparkować samochód. W Warszawie za łatwo z nimi nie ma, ale wreszcie po jakimś czasie ten parking udało mi się znaleźć. Zaparkowałam sobie i słuchajcie, zaparkowałam w ten sposób, że był parking i przed tym parkingiem była linia narysowana i już był chodnik dla pieszych. I ja, słuchajcie, ustałam na tą linię i przód samochodu wystawał mi na ten chodnik. Trochę się też śpieszyłam, więc wyszłam z tego samochodu, popatrzyłam i mówię, kurczę, może powinnam delikatnie cofnąć do tyłu, żeby ładniej ustać, ale założyłam obok już parkomat, żeby zapłacić za parking, więc mówię, dobra, i tak się muszę wrócić, to sobie od razu cofnę trochę tym samochodem. Więc poszłam do tego parkomatu, już tam ogarniam, e, jak tam się płaci kartą, bo w sumie zapomniałam, więc próbuję to ogarnąć. I patrzę w prawo właśnie na samochód, a za samochodem widzę mężczyznę, który ukucnął, jakby tutaj jest samochód, tu jestem ja, a tu jest ten mężczyzna. On sobie ukucnął i tak na początku myślałam, że on wiąże buta albo szuka coś w plecaku i tak troszkę w sumie to trwało, więc zaczynałam tak bardziej się mu przyglądać, co on robi, czy on może coś robi z moim samochodem. I nagle w jednej chwili słyszę tylko takie psst. Wtedy już się zorientowałam, że on na pewno robi coś z moim samochodem, więc po prostu do niego krzyknęłam ej, ale on na to nie zareagował, więc w ogóle rzuciłam ten parkomat, jakby zostawiłam to i zaczęłam do niego biec. On był dosłownie obok, ale no podbiegłam do niego i od razu mówię, co pan robi? On do mnie mówi, jak pani parkuje? Ja mówię, że przysięgam, już chciałam cofnąć, tylko parkuję za parking i od razu cofam. On, tak? To teraz sobie tak pani będzie jeździć. A ja patrzę, słuchajcie, a gościu spuścił mi powietrze w oponie. No po prostu byłam w takim szoku. Pierwszy raz w życiu miałam w ogóle taką sytuację i no nie wiem, ja po prostu nie wiedziałam, co w tamtej chwili mam zrobić. Gdzieś już tam miałam w głowie to, że kilka tych rzeczy rano mi się przytrafiło, takich mniejszych. Teraz gościu tutaj spuszcza mi powietrze z koła. Nagle podchodzi do mnie drugi mężczyzna i pyta się, czy wszystko u mnie w porządku. Powiedziałam, że tamten pan spuścił mi powietrze z koła, a tamten pan powiedział, że mógł mi w sumie też spuścić, bo stoję tak samo jak pani. Tamten facet w ogóle od razu odszedł i zaczął robić mi zdjęcia, zaczął robić zdjęcia samochodu i ja po prostu nie wiedziałam jakby co mam zrobić w tamtym momencie, jak powinnam się zachować. Tutaj już miałam te włosy, byłam już spóźniona, więc też się tym martwiłam, ale zapytałam tego pana, czy wie może, czy z tym kołem jest bardzo źle. I powiedział mi, że nie, że spokojnie, on niestety nie ma pompki, więc nie może mi pomóc, ale że dojadę na stację i na spokojnie sobie to koło dopompuję. Więc od razu zakręciłam to, bo on to oczywiście zostawił i odszedł.
I cofnęłam tym samochodem, więc zostawiłam to już tak, poszłam na te włosy i słuchajcie, wchodzę na włosy, właśnie miałam chyba na czternastą i właśnie tak czternasta jeden, dwa maksymalnie weszłam, pani oczywiście pyta mi nazwisko i okazało się, że był tam jakiś błąd, że nie było mnie w systemie. Takie sytuacje czasami się dzieją, ale że mi to wszystko się działo po prostu w tym jednym dniu, to to był jakiś hit po prostu dla mnie w tamtym momencie. Musiałam chwilę poczekać, żeby ta sytuacja się rozwiązała. Wróciłam w tym momencie do samochodu, bo minęło trochę czasu, żeby sprawdzić, czy po prostu wszystko jest z nim w porządku, czy ten pan nie zrobił jeszcze czegoś gorszego, ale na szczęście wszystko już było ok, także wróciłam do salonu i panie już mnie przyjęły, oczywiście przeprosiły mnie za ten błąd, jakby ja już powiedziałam, że nie ma problemu, to i tak nie jest mój dzień. Skończyłam przedłużanie, już był w ogóle wieczór, także marzyłam tylko, żeby wrócić z powrotem do hotelu, później byłam w pokoju, od razu się potknęłam i mówię, nie, ja serio idę już po prostu spać, niech ten dzień się skończy i, i poszłam wtedy już faktycznie spać. Także no naprawdę to był mega dziwny dzień, ale za to kolejny dzień już miałam e, naprawdę fajny, bo spotkałam się właśnie z Julią. E, dzisiaj miałam też trening z Wojtkiem i właśnie co do, tre- co do tego treningu, to naprawdę powiem Wam, że jestem taka zadowolona, jestem dumna z siebie. No, podobało mi się znacznie bardziej niż zatańczyłam ostatnio i to tak znacznie bardziej, bo po prostu po ostatnim treningu, jak ja wyszłam, nie byłam za bardzo z siebie zadowolona, bo miałam coś takiego, że ja naprawdę mogę więcej, ale nie wiem, czy to się stresowałam, czy coś i, i jakoś nie dałam rady po prostu ostatnim razem zatańczyć. Teraz też jakby nie jest idealnie, ja widzę wiele, wiele rzeczy do poprawy, ale jest to mój drugi trening, także tym się nie przejmuję, a naprawdę widzę no, znaczną różnicę porównując do tego mojego pierwszego treningu. Bardzo fajnie było poznać również Wojtka, jest naprawdę bardzo miłą osobą i naprawdę świetnym tancerzem. Naprawdę, mimo to, że tańczyłam parę lat taniec towarzyski, to nigdy nie tańczyłam go właśnie w ten sposób, bo wiadomo, tańczyłam z partnerem, ale to nigdy nie było to samo, bo nigdy nie czułam, że ten par- partner mną tak naprawdę kierował, gdzieś tam prowadził. No a tutaj z Wojtkiem wyglądało to zupełnie inaczej. Zdecydowanie było to wszystko czuć, także fajnie, że mogłam doświadczyć takiego treningu i jestem mega zadowolona. Także ja już lecę spać, u mnie jest druga. Jutro z Emilką lecimy razem e, znowu do Warszawy. Będziemy tam razem znowu nocować, więc no wydaje mi się, że się nie wyśpię za bardzo, bo ostatnio w ogóle się zmieniłam i zaczęłam chodzić spać o wiele wcześniej, a teraz jest, jest już druga, muszę wstać rano, także wish me luck. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo wszystko przyjemnie Wam się tego vloga oglądało. Mam nadzieję, że nie jest za bardzo chaotyczny. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.